Siema, witajcie w programie Ale Lufa. Dzisiaj ładujemy się na rysy. Jeszcze raz. Siema, witajcie w programie Ale Lufa i dzisiaj ładujemy się na rysy. <laughs> Zaczynamy szósty dzień, ostatni dzień naszego trekkingu po polskich Tatrach. Ten odcinek zaczniemy nad Czarnym Stawem pod Rysami. Część szlaku od Morskiego Oka nad Czarny Staw pod Rysami macie w odcinku z Grani Mięguszy. Omijamy Czarny Staw pod Rysami i zaczynamy wejście pod bulę pod Rysami. Dochodząc do buli i omijając bulę pod Rysami, no jest strasznie ostro, stromo do góry, trzeba drżeć naprawdę niemiłosiernie. Jest to chyba najbardziej niemiła część tej trasy, ale po tygodniu chodzenia po, po, po górach wchodzimy tam po prostu bez, bez, bez zająknięcia. Obok buli jest troszeczkę sypko, trochę tam się obsypują kamienie, więc trzeba po prostu ostrożnie iść. Jest tam parę momentów, gdzie można zejść ze szlaku niepotrzebnie, więc trzeba się dobrze wpatrywać, żeby, żeby nie, nie zejść ze szlaku, bo to niepotrzebne. Docieramy na bulę pod Rysami i dochodzimy do pierwszych łańcuchów. No i zaczynają się łańcuchy, więc tradycyjnie zaczynają się kolejki oraz zatory. Jest jedno miejsce, taki, taki, że tak powiem, zacięcie, taki róg. No wisi się jak małpa na tym, na tym, <laughs> na tym łańcuchu, ale chyba za bardzo nie ma tam sposobu inaczej tego przejść, a poza tym nie ma co kombinować. Jak mamy łańcuch, to skorzystajmy z niego. Ale jest wiele miejsc na, na szlaku, gdzie ten łańcuch po prostu jest mocno zbędny, a przy tak dużej ilości ludzi i przy tak dużej chęci tych ludzi do trzymania się tego łańcucha robią się po prostu zatory. No i my to omijamy po prostu, nie, jakby nie mamy potrzeby czekania na, na swoją kolejkę do danego odcinka łańcucha i po prostu omijamy y, całość bokiem.
No i tak docieramy na sam szczyt rysów. Oczywiście pogoda nam się psuje, jak to na lufę przystało na tym trekkingu. Na szczycie sporo ludzi, zaczyna padać śnieg nawet. Ale to takie tam minimalne opady, ale robią wrażenie. I tak kończymy nasz trekking po Tatrach. Sześć fantastycznych, długich dni. Naprawdę fajnie było przejść całość Tatr po szlakach. I co, zapraszamy Was już na kolejny odcinek, więc subskrybujcie, lajkujcie, zapraszamy Was na fanpage, wrzucamy tam troszeczkę zdjęć i, i trochę info. No i do zobaczenia w następnym odcinku.